Historia na wakacjach.
Grzegorzu, aż chciałoby się nawiązać do nazwy tego zespołu. Nie ma go tu, bo tu, gdzie my jesteśmy, na zamku w Toszku, to już zaraz pani Barbara Skawińska mi opowie, że jest duch.
Tak, tak, proszę Państwa, Zamkiem Toszeckim można powiedzieć, że opiekuje się.
O, i to dobrze brzmi.
Tak, to dobrze brzmi. Opowiadając historię, legendę o duchu Białej Damie naszym zamkowym wycieczkom, mówimy, że to dobry duch, bo takim duchem ten duch Biała Dama jest. A skąd ten duch wziął się? Otóż legenda mówi, że kiedy to właścicielem Zamku Toszeckiego był ten zły i niedobry właściciel, pewnego dnia zakochał się w córce strażnika zamkowego. Oczywiście strażnik zamkowy nie chciał wyrazić zgody na żaden ślub, dlatego też został wychłostany i wyrzucony z Toszka ledwo żywy. A dziewczynę właściciel zamkowy kazał zamknąć w ciemnej izbie na klucz. I następnego wieczoru, kiedy już wszyscy spali, wszedł do domku, gdzie mieszkała dziewczyna, cichutko po schodach do góry, otworzył drzwi jej izby i przerażona dziewczyna zaczęła krzyczeć, wzywać pomocy, ale na próżno, bo strażnicy zamkowi złapali ją, związali łańcuchami, przywlekli tu do wieży. W wieży tej została na zawsze. Jak mówi legenda, duch zamkowy przechadza się po murach Zamku Toszeckiego codziennie o północy. Chodzi w białej, długiej sukni, dzwoni łańcuchami i zaznacza swoją obecność na Toszeckim Zamku. No, nie tylko o północy, bo jeżeli przyjedziecie do nas na wycieczkę, zapraszamy już teraz, to opowiemy wam legendę i będą krzyki, będzie głośno, będzie bardzo cicho i na pewno zobaczycie tego ducha.
Na pewno przyjadą.
Bo proszę Państwa, Państwu niestety ducha nie pokażemy, no bo ducha zobaczyć tak naprawdę można tego najpiękniejszego i najbardziej czarującego zobaczyć będziecie mogli w naszej zamkowej wieży albo o północy na murach Zamku Toszeckiego.
Pani Basiu, mi nie pozostaje nic innego, jak zadać to pytanie. Czy pani ją widziała?
Proszę Państwa, ja tutaj pracuję na Toszeckim Zamku 32 lata. Ja tego ducha widziałam, a co ciekawsze, to opowiem Państwu jeden z naszych pracowników, którzy tutaj pracowali dawno temu. Jeden z panów opowiadał o takiej dziwnej sytuacji, kiedy to w naszej bibliotece słyszał trzaskanie drzwi i okien. Myślicie, że to pracownicy? Nie.
To była bardzo późna pora, więc to najprawdopodobniej był duch. Więc nie tylko ja, nie tylko pan Marian, który widział tego ducha, ale wielu pracowników widziało ducha. Pozdrawiam panią Sandrę, która też na pewno widziała ducha. I przy okazji, nie byłabym sobą, gdybym nie pozdrowiła naszej fantastycznej koleżanki, pani Katarzyny Prawda, która urodziła nam cudownego chłopca o imieniu Adam.
Już myślałam, że Piotr.
No właśnie, nie, nie, ale on nie urodził się w niedzielę, więc pani Kasia oczywiście jest usprawiedliwiona, nie urodził się w niedzielę, dlatego jest Adam. My po znajomości wiedzieliśmy, że jak tylko będzie w niedzielę, to będzie Piotr.
Tu będzie Piotr. Pani Basiu, ja pani wierzę na słowo. Pani to tak opowiada, że ja mam gęsią skórkę, powiem szczerze.
No, ja bardzo kocham dzieci i uwielbiam opowiadać historię dzieciom, więc serdecznie zapraszam, w szczególności wycieczki szkolne, przedszkolne, a myślę, że razem z nami przeniesiecie się w taki cudowny, bajkowy, czarujący świat.
To słychać?
A Państwa, którzy jeszcze nie byliście na zamku w Toszku, proszę Państwa, żałujcie, ale naprawcie ten błąd i przyjedźcie do nas na zamek w Toszku. Już dzisiaj zapraszam na jutrzejszy cudowny koncert na godzinę 19. A jeżeli macie ochotę, żeby wasze dzieci cudownie zakończyły wakacje i rozpoczęły nowy rok szkolny, to ja już dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie zapraszam na niedzielę, na godzinę 15. Oj, będzie się na zamku w Toszku działo.
I tu postawimy przecinek, nie kropkę, bo jeszcze jedna legenda przed nami, ale drodzy Państwo, wy musicie z nami zostać na antenie, żeby ją za chwilę usłyszeć.
Czekamy na Państwa.
Jak ja lubię te właśnie opowieści, te legendy o duchach. Co to byłby za zamek bez jakiegoś ducha czy białej damy, prawda?
Oczywiście.